GTK Gliwice wygrywa z MKS-em Znicz Basket Pruszków 85-64. Rozmawiamy po meczu z Michałem Jędrzejewskim. Michał, w niedzielę zacięty mecz, więc można powiedzieć, że dziś zadanie domowe odrobione i udało wam się rywala wcześniej zdominować i spokojnie kontrolować ten mecz do końca.
Tak, na szczęście w końcu nam się udało spokojnie wygrać na naszej hali. To było bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Teraz powinno już pójść dużo lepiej. No, w niedzielę gramy z bardzo ciężkim przeciwnikiem. Trzeba będzie się przygotować na ten mecz.
Zagrałeś kolejny świetny mecz. W zasadzie gdyby nie te dwa rzuty z drugiej połowy, zakończyłbyś ten mecz ze 100% skutecznością. Ta postawa na pewno musi cię cieszyć.
No na pewno cieszę, ale bardziej cieszy właśnie, że drużyna wygrywa, bo to jest oczywiście najważniejsze. No, gdyby wpadały rzuty, a drużyna przegrała, no to już by nie było to. Najważniejsze, że drużyna gra dobrze. Każdy daje coś od siebie.
Debiutujesz na parkietach pierwszej ligi, ale w zasadzie po tych pięciu meczach można powiedzieć, że w ogóle tego nie widać. Grasz jak weteran.
No, na szczęście, no, to jest... Miałem dobre przygotowanie w klubie, no i wychodzi w tym momencie.
Co było takim magnesem, że trafiłeś do Gliwic? Czy to osoba Pawła Turkiewicza, czy może coś innego zdecydowało o tym?
Oczywiście osoba Pawła Turkiewicza była bardzo jednym z głównych argumentów, dlaczego tu jestem. Też skład jest bardzo dobry. Jest wielu doświadczonych zawodników, od których mogę się uczyć. No i także Politechnika Gliwicka.
Jednocześnie możesz kontynuować studia, tak?
Tak, mogę kontynuować studia.
Mhm. Nominalnie pierwszym rozgrywającym jest Olek Filipiak, ale póki co są mecze, gdzie ty grasz więcej. Musisz się to na pewno cieszyć, a jego troszeczkę może irytować.
No to jest koszykówka, każdy ma lepszą albo gorszą formę. Jak Olkowi pójdzie, no to na pewno też będzie ciągnął zespół. I on będzie pierwszym rozgrywającym i wiele się od niego nauczę.
Przed wami mecz z Lesznem, a potem u siebie mecz z GKS-em Tychy. To taki mecz, który na Śląsku budzi szczególne emocje. Czy ty miałeś okazję grywać w takich derbach?
Zagraliśmy jeden mecz sparingowy właśnie z GKS Tychy. Niestety przegraliśmy po ostatnim rzucie, ale atmosfera jest świetna na takich meczach i bardzo dobrze się gra, muszę powiedzieć.
Dziękuję ci bardzo.